Po śmierci Franciszka pojawiło się wiele przepowiedni i teorii, szczególnie tych związanych z wyborem kolejnego papieża. Postanowiłem przyjrzeć się tym związanym z piłką nożną. Pierwsza z nich pewnie spodoba się fanom Arsenalu. Trzech ostatnich papieży zmarło w czasie sezonu, na koniec którego zespół z Anglii triumfował w rozgrywkach Ligi Mistrzów. Aktualna drużyna Thiago Cionka, Avellino, od ponad 70 lat swoimi awansami przypieczętowuje koniec pontyfikatu aktualnego papieża. W 1958 roku wywalczyli awans do Serie C i pod koniec roku zmarł Pius XII. W 1963 roku znów awansowali do Serie C i zmarł papież Jan XXIII. Kiedy w 1978 roku wywalczyli historyczny awans do Serie A, zmarło dwóch papieży. W 2005, kilka tygodni po śmierci Jana Pawła II, także świętowali awans. W 2013, czyli roku abdykacji Benedykta XVI, awansowali do Serie B. Kilka kolejek temu kolejny raz zapewnili sobie awans do Serie B. No i chyba najciekawsza zależność, za każdym razem, kiedy Barcelona grała w czasie konklawe, wygrywała 4-0. Zdarzyło się to w 1958 roku przeciwko Realowi, w 1978 roku przeciwko Las Palmas i w 2013 roku przeciwko Milanowi. Najbliższe konklawe ma rozpocząć się nie wcześniej niż 5 maja, co najprawdopodobniej przypadnie na rewanżowy mecz Ligi Mistrzów przeciwko Interowi Mediolan.